Nikt się nie spodziewał tak potężnego sztormu. Z powodu wysokich fal i silnych porywów wiatru powrót na ląd jest zbyt niebezpieczny. Nagle zauważasz w pobliżu małą zieloną wysepkę. Razem z przyjacielem wypłynąłeś około 40 km od brazylijskich wybrzeży. Łowiliście ryby i nie zauważyliście, jak czarne chmury spowijają błękitne niebo. Zbliżacie się do nieznanej wyspy. Obok was przepływa straż przybrzeżna. Załoga na łodzi coś do was krzyczy, ale grzmoty zagłuszają ich słowa. Mówią, że mamy trzymać się z daleka od tej wyspy, oznajmia twój przyjaciel. Pomimo ostrzeżenia i tak postanawiacie wpłynąć na wyspę. Nie ma innego wyjścia. Otaczają ją ostre skały, które wystają z wody niczym noże wyłaniające się z ciemności. Już wiadomo, przed czym ostrzegała was straż przybrzeżna, ale jest za późno. Łódź uderza w skałę. W dnie robi się dziura. Idziecie na dno. Coraz mocniej pada i wieje. Wypadacie za burtę, nastaje ciemność. Rankiem budzi cię palące słońce i suchość w ustach. Twój przyjaciel i wrak łodzi leżą nieopodal. Wygląda na to, że musicie czekać, aż ktoś was uratuje. W świetle dnia dokładnie widać, jak niebezpieczne jest wybrzeże tej wyspy. Otaczają ją skały i macie szczęście, że przeżyliście. Nie będzie łatwo się stąd wydostać. Razem ze swoim towarzyszem postanawiacie udać się na poszukiwania bananów i kokosów, ale najpierw twój kolega wyciąga z wraku apteczkę, a potem obaj opuszczacie piaszczystą plażę i wkraczacie do gęstej dżungli. Po chwili słyszycie dziwny syk. Patrzysz na przyjaciela, na jego twarzy maluje się przerażenie. Ciarki przeszły ci po plecach. Czujesz, że coś żywego pełza ci pod stopami. I jest tego sporo. Spoglądasz w dół i widzisz wijące się węże, dziesiątki węży. Owijają się wokół twoich nóg i wchodzą na drzewa. Są wszędzie. Nie ruszaj się, mówi twój kolega. Chyba wiem, gdzie jesteśmy. Chcesz zadać mu pytanie, ale strach odebrał ci mowę. Przyjaciel odczytał je jednak z twojej miny i odpowiada. Trafiliśmy do jednego z najbardziej niebezpiecznych miejsc na ziemi, na brazylijską Wyspę Węży. I nie są to zwyczajne węże, to żararaki wyspowe, jedne z najbardziej jadowitych gadów na świecie. Można je znaleźć jedynie na tej wyspie. Wyewoluowały naturalnie bez udziału innych gatunków węży. Z tego powodu ich jad jest 5 razy silniejszy niż trucizna w kłach zwyczajnych żmij. Są w zasadzie właścicielami wyspy. To jedyne miejsce na planecie, gdzie można znaleźć tak ogromne skupisko pełzających gadów na tak małym skrawku ziemi. I teraz są w niebo wzięte, bo na wyspie pojawiły się dwa obiadki. Szanse na przetrwanie są marne, ale będziecie próbować. Najpierw musisz się otrząsnąć z zamroczenia i znaleźć gruby kij. To najlepsza broń w tym momencie. W przypadku spotkania z jadowitym wężem najlepiej powoli się wycofać. Tym razem jednak gadów jest za dużo. Są agresywne i głodne. Razem z przyjacielem odpychacie je za pomocą kija, ale przybywa ich coraz więcej. Jeden z nich spada z gałęzi na twoje ramię i gryzie cię w szyję. Trucizna momentalnie dostaje się do krwiobiegu i paraliżuje mięśnie. Masz wrażenie, jakby twoje ciało się topiło. Trudno ci się poruszyć. Szyja puchnie. Przyjaciel podnosi cię i przenosi w głąb dżungli.
Pomiędzy drzewami znajdujecie starą latarnię morską. Trzeba przyznać, że budynek rzuca się w oczy. Raz w roku przyjeżdża tu straż przybrzeżna. Kolega wyłamuje drzwi i kładzie cię na podłodze. Boisz się, że nie przeżyjesz ukąszenia. Na szczęście twój towarzysz jest lekarzem. Robi zastrzyk i ratuje twoje życie. Masz kilka minut na odpoczynek, zanim pojawi się kolejne niebezpieczeństwo. Kolega opowiada ci, że niezwykłe węże pojawiły się na tym terenie tysiące lat temu. Wyspa przez wiele lat była częścią Brazylii. W pewnym momencie ogromne powodzie oddzieliły ją od kontynentu. Ten skrawek lądu został odcięty od świata i dzięki temu rozwinął się tam unikalny ekosystem. Żyjące tu żmije ewoluowały w żararaki wyspowe. Szybko stały się władcami wyspy i wytępiły pozostałe zwierzęta. Ale jak w takim odludziu udało im się przetrwać bez jedzenia? Było to możliwe dzięki ewolucji i naturze. Wyspa jest przystankiem dla wielu ptaków. Zatrzymują się tu, żeby odpocząć w trakcie długiego lotu i to one są pokarmem dla węży. Wcześniej ich ukąszenia nie były groźne dla ptactwa. Ptak się płoszył i uciekał, zostawiając węża bez pożywienia. Ale po wielu latach ewolucji właściciele wyspy zyskali tak potężny jad, że wystarczyło jedno ukąszenie, aby ptak już nigdzie nie odleciał. Krąży też legenda, że dawno temu pewien pirat ukrył na wyspie skarb i aby nikt nigdy nie odnalazł jego złota, sprowadził węże, by go strzegły. Oczywiście nie ma tu żadnej skrzyni z talarami, ale nawet dziś wyspa przyciąga współczesnych piratów. Żararaki wyspowe to cenny łup, więc często przyjeżdżają tu kłusownicy, by na nie polować. I dlatego Straż Przybrzeżna zawsze krąży wokół wyspy. Ludziom nie wolno odwiedzać tego miejsca, a nawet jeśli komuś uda się ominąć strażników, będzie musiał zmierzyć się ze skałami. Pozwolenie na badanie tutejszej fauny mają jedynie biolodzy i naukowcy. Warunkiem koniecznym jest jednak obecność lekarza w ekipie, żeby w razie czego ratował ludzi po ukąszeniu. Mamy więc piratów i zastępy jadowitych węży, ale jest jeszcze coś, co czyni wyspę tak strasznym miejscem. Nagle w latarni rozlega się jakiś szelest. Słychać tupot tysiąca małych odnóży pędzących po ścianach i podłodze. Rozglądasz się i widzisz chmurę olbrzymich karaluchów. Niektóre z nich mają rozmiar połowy twojej dłoni. Wpełzają pod ubrania. Ty i twój kolega krzyczycie ze strachu i wybiegacie z budynku. Szybko dobiegacie na brzeg i wpadacie do wody. Chyba wytrzepałeś już wszystkie karaluchy spod koszulki, ale to jeszcze nie wszystko. Słychać jakieś dziwne brzęczenie. Rozglądasz się dookoła i widzisz formującą się na niebie chmurę robali. To szarańcza. Tysiące owadów leci w waszą stronę. Aby uniknąć starcia, nurkujecie i czekacie, aż rój przeleci dalej. Wynurzacie się i wychodzicie na brzeg. Na szczęście nie ma tu żadnych węży. Boicie się zbliżyć do dżungli i czekacie kilka godzin na ratunek. Nerwowo tworzysz na piasku rysunki i obiecujesz sobie, że już nigdy nie wrócisz w to miejsce.
Wreszcie przybyli ratownicy. Opowiadasz im, że trafiliście tu przez przypadek. Wierzą wam i ewakuują was z wyspy. Odpływając, zastanawiasz się, co by się stało, gdyby w jakimś małym miasteczku lub na wsi pojawiło się mnóstwo jadowitych węży. Aż trudno sobie wyobrazić, z jakimi problemami musieliby się borykać ich mieszkańcy. Ale wcale nie trzeba sobie tego wyobrażać. Jest takie miejsce na naszej planecie, gdzie jadowite kobry mieszkają u boku ludzi. I o dziwo, panuje tam spokój. Mieszkańcy tej miejscowości żyją w pokoju i harmonii z tymi gadami. Witamy w indyjskiej wiosce Shetpal. Miejscowość liczy 2600 mieszkańców. Leży w dżungli, jest tu bardzo gorąco. Miejscowi są przyjaźni i bardzo otwarci. W ich domach znaleźć można coś nie do pomyślenia. Kobra królewska, której jad jest jednym z najbardziej niebezpiecznych na świecie, spokojnie pełza między meblami i podjada zostawione dla niej przez ludzi jajka i mięsko. Ma nawet specjalny kącik, gdzie może odpocząć od ostrego słońca, napić się wody i coś przekąsić. Ludzie traktują kobry, jakby były prawdziwymi zwierzętami domowymi. Węże opanowały wioskę, są wszędzie, wchodzą do domów i szkół, pełzają po ulicach i dotrzymują towarzystwa przy kolacji, a miejscowi traktują je jako pełnoprawnych mieszkańców. Są ich oczkiem w głowie. Węże przyzwyczaiły się do ludzi i nie postrzegają ich jako zagrożenia. A najfajniejsze jest to, że w wiosce nigdy nie doszło do tragedii wskutek ukąszenia węża. To jedyne miejsce na ziemi, gdzie kobry żyją w tak dobrej komitywie z ludźmi.